Już niedługo, 16, 17, 18 i 19 lipca, będziemy prowadzić w Muzeum w Zbąszyniu warsztaty fotograficzne. Wyjątkowe warsztaty. Co powiecie na pracę takimi aparatami? Stare, ale jare. Sprawne. Zapraszamy na warsztaty. Można się zapisywać w naszym adresie mailowym fundacja@tres.org.pl lub osobiście w muzeum. Przypominam, środa, czwartek, piątek, sobota. Cóż byłaby warta stara fotografia bez ciemni? Wywoływacze, utrwalacze i cała ta magia. To wszystko przed nami. Zapoznamy się z kilkoma technikami starymi. Będziemy próbować cyjanotypii, cliché vert. Będziemy robić fotografie natychmiastowe. No, takie sprzed 100 lat. Ta natychmiastowość wtedy wyglądała trochę inaczej. Myślę, że zabawy będzie pełno. Można się zapisywać na warsztaty jeszcze. Są wolne miejsca. fundacja@tres.org.pl. Warsztaty są bezpłatne. Mamy też dla Was posiłek, bo praca będzie od 10 do popołudnia. Zapraszam serdecznie. Zbąszyń Muzeum.